Hugh Lofting, doktor Dolittle i jego zwierzęta. Tłumaczenie i opracowanie wersji audio Jacek Pietruski. Czyta Dziadek Jacek. Ze specjalną dedykacją dla swojego ukochanego wnuka Kajetana. Odcinek szósty. Rozdział jedenasty. Czarny Książę. Drużyna doktora Dolittle żegnała się z małpami na brzegu rwącej rzeki bardzo długo. Każda małpa chciała uściskać doktora osobiście. W końcu małpy wróciły do domu, a doktor i jego zwierzaki poszli w swoją stronę, wciąż pod opieką znającej wszystkie ścieżki Chichi. Szli teraz przez ziemię należącą do króla Jolliginki i każdy czuł się nieswojo. Polinezja próbowała mówić szeptem. Najlepiej się tutaj nigdzie nie zatrzymujmy. Rozmawiajmy szeptem. Jeśli straże króla Jolliginki nas usłyszą, będziemy zgubieni. Król Jolliginka na pewno nosi w sobie urazę do nas z powodu fortelu, jaki wymyśliłam, aby nas uwolnić. A ja myślę, że najtrudniej będzie zdobyć statek, którym popłyniemy do Anglii, zadumał się doktor. Myślicie, że na brzegu można znaleźć jakiś porzucony, nikomu niepotrzebny okręt? No cóż, nie ma co się martwić na zapas, ale jednak co, wydaje mi się, że będzie to trudne zadanie. Przedzierali się przez dżunglę dzikimi ścieżkami. Małpka Chichi prowadziła ich z dala od głównych szlaków należących do króla Jolliginki. Czasami było tak dziko, że musieli trzymać się bardzo blisko siebie, bo już metr dalej nic nie było widać. Aż w końcu zdarzyło się najgorsze. Chichi w poszukiwaniu kokosów oddaliła się od nich dosłownie kilkanaście metrów. Tymczasem doktor, który prowadził całą grupę, skręcił nie w tę stronę, w którą powinien i wkrótce okazało się, że grupa kręci się w kółko. Chichi, kiedy ich nie znalazła, pobiegła w kierunku, w którym powinni iść. Potem znów w drugą stronę, ale już nie mogli się spotkać. Zaczęła się denerwować, jak nigdy. Wspinała się na drzewa i wypatrywała cylindra, jaki zwykle doktor miał na głowie. Wołała ich wszystkich i każdego z osobna. Ale nic. Rozpłynęli się w powietrzu, jak mgła.
Tymczasem oni całkiem pobłądzili. Bardzo zeszli z wyznaczonego przez Chichi szlaku, a tam, gdzie się znaleźli, dżungla była tak gęsta, że nie sposób było zrobić kroku bez wycinania liści, lian i gałęzi. Całe szczęście, że doktor miał przy sobie spory scyzoryk, ale na dłuższą metę i tak nie dałby rady wycinać nim drogi. Nie wiedzieć jak, ale znaleźli się na bagnisku. W dżungli jest wiele takich niebezpiecznych miejsc i nie powinni iść tamtędy, ale już nie potrafili wrócić. Więc szli przed siebie, licząc, że gdzieś dojdą. Byli usmarowani błotem, porozdzierali ubrania, a na całym ciele mieli wiele ran od ostrych jak brzytwa kolców. Po kilku dniach takiej morderczej wędrówki nagle weszli do ogrodu. Ogród był zadbany i bardzo piękny. Niestety, to był ogród w pałacu króla Jolliginki. Już po chwili zostali złapani przez straż pałacową i powleczeni przed oblicze króla. Tylko Polinezji znów udało się uciec. Ha, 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 ha! Zaśmiał się król Jolliginka. Ha, ha, ha! I ten przerażający śmiech roznosił się echem na całą okolicę, aż przerażone ptaki z dżungli całkiem umilkły. No proszę, jaka miła niespodzianka. Daliście się złapać. <laughs> Ha, ha, ha! Tak, już wydałem odpowiednie polecenia. Z nowego więzienia nie uciekniecie. Zamki są podwójne, kraty wzmocnione, a mury grubsze. Tam będziecie gnić do końca swoich dni. A ten biały człowiek będzie do śmierci szorował podłogi w królewskiej kuchni. No i jeszcze będziecie marzyć o czasach, kiedy siedzieliście w tych murach, by na drugi dzień mieć ścięte głowy. Ha, a tu nic. <laughs> Nic, żadnej ściętej głowy, tylko wieczność. Wieczność w więzieniu. <laughs> Zaśmiał się i już nic więcej nie powiedział. A straże zawlokły ich do więzienia i zamknęły tam na cztery spusty.
Cóż za pech, powiedział doktor. Przecież nie możemy tu siedzieć. Trzeba zaraz wracać do Puddleby. No co sobie o mnie pomyśli kapitan, jeśli wkrótce nie zwrócę mu statku? I tak go, go pan nie ma, <laughs> zawarczał zrezygnowany pies Jeep. No teraz nie, ale jak wrócimy, to pewnie już będę miał. Niestety, jeśli będziemy tu siedzieć, to na pewno nie oddam statku temu biednemu człowiekowi. Sprawdźcie może wszystkie kąty, zawiasy, kamienie i kraty. Może coś rusza się i będzie można jakoś wyjść. Niestety, nic nie chciało nawet drgnąć. Więzienie zamknięte było jak najlepszy sejf. Wszyscy porozsiadali się pod ścianami, bardzo przygnębieni, a prosie Geb Geb znów zaczęło pochlipywać. Polinezja obserwowała aresztowanie ukryta wśród liści palmy rosnącej w pałacowym ogrodzie. Właściwie nie musiała się nawet specjalnie ukrywać, gdyż w pobliżu mieszkało kilka bardzo do niej podobnych papug, z którymi zdążyła już nawet zamienić kilka zdań. Teraz jednak siedziała milcząca, co nie wróżyło niczego dobrego dla tych, którzy w te tarapaty wpędzili doktora i resztę jej przyjaciół. O, na świecie było wielu ludzi, którzy do dziś gorzko żałowali, że weszli w drogę Polinezji. Papuga ożywiła się natychmiast, gdy wśród odległych palm dostrzegła Chichi. Małpka, skacząc z gałęzi na gałąź, cały czas szukała drużyny. Polinezja szybko do niej podleciała. Niestety, nasi przyjaciele zostali złapani. Król Joliginka znów zamknął ich w więzieniu. Kiedy zniknęłaś, my zabłądziliśmy w dżungli i nie wiedzieć, jak dotarliśmy tutaj. No sami wpadając w łapy królewskiej straży. A ty nie mogłaś ich poprowadzić? Chichi miała słuszne pretensje do Polinezji, gdyż ta mogła przecież wzlecieć nad drzewa i wskazać najlepszą drogę. O, to wina Geb Geb! Ciągle lazł gdzieś w bok, ryjąc w ziemi w poszukiwaniu korzeni imbiru. Musiałam go pilnować i sama nie wiem, kiedy zmyliłam drogę. Ci! Ktoś idzie! Zamilkły i dokładniej schowały się za liściem palmy. Do ogrodu wchodził właśnie książę Bumpo, syn króla Joliginki. Taszczył pod pachą wielką księgę bajek, idąc spacerem główną alejką. Pod nosem nucił jakąś smutną melodię. Podszedł akurat pod drzewo, na którym ukrywały się Polinezja z Chichi. <laughs> Niestety, pod drzewem stała kamienna ława, na której Bumpo położył się i zaczął czytać książkę.
Przyjaciółki w żadnym razie nie mogły się ruszyć i musiały zachowywać się bardzo cicho. Ale ten przypadek był bardzo szczęśliwym przypadkiem dla doktora i jego przyjaciół. Bumpo chwilę czytał, ale nagle odłożył książkę i rozmarzył się, mówiąc na głos. Ach, jakże byłoby pięknie, gdybym mógł zostać białym księciem. Polinezja jakby czekała na takie słowa od dawna i natychmiast odpowiedziała głosem niewinnej wróżki. Mój książę Bumpo, nie wiesz, że są tacy, którzy mogliby ci w tym pomóc? Książę natychmiast poderwał się na równe nogi i nerwowo zaczął rozglądać się wokoło, szczególnie przyglądając się pobliskiej altanie. Kto to? Ktoś tu jest? Wydało mi się, że słyszę jakieś słodkie słowa wróżki płynące do mnie z tamtej altany. Bo to prawda. Cóż za słuch, drogi książę. Odezwałam się, kiedy z twych ust spłynęły słowa prawdy. Ale kim jesteś? Jestem Tripsitinka. Kto? O, mój mały książę, nie wiesz, kim jestem? Nie, pani, nigdy o tobie nie słyszałem. A więc to prawda. To prawda, że ukrywają przed tobą moją obecność. Ale kto, kto ukrywa i dlaczego? Król Joliginka nie chce, byś wiedział o moim istnieniu, bo jestem Tripsitinka, królowa wszystkich wróżek w Afryce. Król Joliginka i królowa Ermitruda nie chcą, byś wiedział o mnie cokolwiek, bo jestem wróżką spełniającą marzenia królewskich dzieci. A co to szkodzi, że spełniasz jakieś marzenie? Nie wiesz, że rodzice nie chcą spełniać wszystkich marzeń swoich pociech? To rodziców denerwuje, bo oni nie mogą spełniać marzeń. Mogą. Król ojciec już nieraz spełnił moje marzenia. Pojechałem na polowanie na słonie, łowiłem łososie w dzikiej rzece. To nie są marzenia, to tylko lekcje życia. Marzenia to coś, co jest nieosiągalne. Ja spełniam właśnie takie marzenia. Słyszałam, że ty masz takie nierealne marzenie i tylko dlatego się ujawniłam. Ja? Nie. Ja nie, nie mam żadnego marzenia.
Hmm, szkoda. Pomogłabym ci je spełnić. No cóż, do widzenia, książę Bumpo. Czekaj, zaraz, nie odchodź. No, mam właściwie jedno marzenie, ale nie, nie, to, to, to nie, niemożliwe. Jakie? Och, chciałbym być białym księciem. A więc dobrze słyszałam. Tylko po co, Bumpo? Czy nie jesteś dość księciem, będąc czarnym? Czy biały książę jest lepszym księciem? No co to za różnica? Spełniasz marzenia czy nie? Spełniam, spełniam. Ale jeśli nie jesteś przekonany, to może się okazać, że nie uda ci się zamiana. Możesz mi pomóc? Książę Bumpo był coraz bardziej zdenerwowany, jakby nie chciał rozmawiać o tym, dlaczego chce zostać białym księciem. Nie denerwuj się. Oczywiście, że mogę ci pomóc. Akurat teraz w więzieniu króla Jolliginki zamknięty jest wielki biały czarodziej. To John Dolittle. Medycyna nie ma przed nim tajemnic. Potrafi małpę zamienić w papugę, jeśli tylko sobie tego życzą, psa w świnię i czarnego człowieka w białego. Jeśli go poproszę, zrobi to dla mnie. Niestety, król przetrzymuje go w lochach, bo John Dolittle nie zgodził się zamienić go w białego człowieka. To pewnie mnie też nie będzie chciał zamienić, zwątpił Bumpo. Król Jolliginka chciał być biały tylko na chwilę. Potrzebne mu to było, by schwytać podstępem lekarza małp. Słyszałeś pewnie o tej wielkiej zarazie. No, coś słyszałem, a, ale byłem wtedy na połowie łososi i wróciłem za późno. Nie znam szczegółów. Najważniejsze, Bumpo, że ty masz marzenie, a nie podstępną potrzebę. Czarodziej zgodzi się na pewno. Udaj się do niego w tajemnicy, kiedy noc będzie już głęboka. Powiedz mu, że to ja proszę go o spełnienie twojego marzenia, a będziesz mógł rankiem przejrzeć się w lustrze jako całkiem biały książę. A teraz wybacz mi, ale czas bym wróciła do swojej baśniowej krainy. W końcu jestem królową i nie mogę oddalać się na zbyt długo. To powiedziawszy, zamilkła. Do widzenia. Dziękuję, wróżko Tripsitinko. Książę długo jeszcze siedział na kamiennej ławce. Myślał o czymś. Mówił do siebie półgłosem. Wreszcie tuż przed zachodem poderwał się i pobiegł w kierunku pałacu.